Falling to pieces. I'm falling to pieces. Falling to pieces.
Siemano, witajcie w pierwszym odcinku z Minecraft Skywars. Mamy tutaj do wyboru klasy. Ja nie mam na razie punktów wystarczająco, aby wybrać klasę. Dobra. Mamy tu skrzynię, w których są itemsy, jak zawsze na Skywarsach. Zróbmy tak drewniany mieczek. Większość map tutaj kojarzę. Dobra. Tak. I zbierzmy to wszystko. Dobra, miecz, mamy zbrojkę. To tu. Dobra. To jest ta fajna mapka, dobra. I mieliśmy fajne miejsce. Teraz szybko zbieramy itemy. Poczekajcie, bo tu ktoś jest, z tego co widzę. Tam stoi. Dobra. Zaraz go wywalę. Ale fuks. Bye. Nie, dobra, nie ma baja. Nie padniemy. Jest! 1 HP. Nie. Dobra. Shadix mnie zabił. Nie bierzemy na razie żadnej klasy, ale fajna mapka. No dobra. 10, 5, 4, 3, 2, 1, 0. No, fajnie wygląda. Lawę odłóż, nie chcę lawy. To jeszcze. Dobra, lećmy tam. No, widzicie, dlaczego robię coś takiego. Dobra, teraz robimy tak i tak. Idziemy dalej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Nie wypadnę teraz. Dobra, nie ma szans. No wal mnie tymi śnieżkami. Dziękuję za EQ. Raz i dwa i trzy. Idziemy.